Want that money like you just won the lotto. Whipping up all damn summer, making that bread and butter. Tell me, did I just stutter? That's the motto. A few pills and a few champagne bottles. Want that money like you just won the lotto. Whipping up all damn summer, making that bread and butter. Tell me, did I just stutter? That's the motto. Throw back with no chaser, with no trouble. Popping that Moet, baby, let's make some bubbles. Puffing on that gelato, wanna be seeing double. Gotta do what you gotta believe in. We ain't got no plans to leave it. Tell all of your friends to be here. We ain't gonna sleep all weekend. Oh, you know, you know, you know that's the motto. A few pills and a few champagne bottles. Want that money like you just won the lotto. Whipping up all damn summer, making that bread and butter. Tell me, did I just stutter? That's the motto. A few pills and a few champagne bottles. Want that money like you just won the lotto. Whipping up all damn summer, making that bread and butter. Tell me, did I just stutter? That's the motto.
Kurwa mać! No zobacz, co kurwa narobiliście!
No to ja tego nie zrobiłem.
A kto kierowcą kurwa jest?
No mówiłem, że ja tego nie chcę ten.
A kto prowadził wóz? Po chuja się rwiesz, kurwa, nie twoje!
Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować?
Zaraz wyklepiemy.
Na pewno już nie wyklepiesz, kurwa,
No to wyciągniemy z mojego wozu i damy tobie.
Baila ela, baila, baila ela. Cała sala tańczy tu to Makarena. Basia Ela, Maria i Helena. Twoja dupka wraca do nas jak bumerang. Każdy melanż, u nas każdy melanż jest afera, kiedy szukamy aftera. Baila ela, baila, baila ela. Cała sala tańczy tu to Makarena. Prawa ręka, lewa ręka, prawa noga, lewa noga. Tańczę twerka już od dziecka, ciężka głowa nie od zioła. Ale dajcie mi gibona, wódka jest zmrożona. Może zaraz skonam, ludzie tańczą już na stołach. Tus caderas, mueve tus caderas. Kręć biodrami, pokaż im, jak to się robi teraz. Tus caderas, mueve tus caderas. Dale sexy mami, zatańcz dla moich fellas. A jak kończy się zabawa, es un problema de nada. Zaraz znajdzie się następna, zamawiamy już Uberka. Baila ela, baila, baila ela. Cała sala tańczy tu to Makarena. Basia Ela, Maria i Helena. Twoja dupka wraca do nas jak bumerang. Każdy melanż, u nas każdy melanż jest afera, kiedy szukamy aftera. Baila ela, baila, baila ela. Cała sala tańczy tu to Makarena.